Dzień dobry. Dzisiaj chciałabym opowiedzieć o polskich tłumaczeniach Szekspira. Bardzo często na takich lekcjach szekspirowskich, które mam przyjemność prowadzić w teatrze, mówię do młodzieży: nie narzekajcie, wy przynajmniej nie musicie czytać Szekspira w oryginale. To jest tak, jakby czytać Kochanowskiego, mniej więcej taki stopień trudności. My mamy naprawdę fantastyczne przekłady, możemy sobie sięgać do tych wcześniejszych, do tych właśnie takich bardziej nowoczesnych. Ja bym chciała powiedzieć głównie dzisiaj o dwóch takich najsłynniejszych tłumaczach. Pierwszy to jest Maciej Słomczyński. On dokonał rzeczy niebywałej. W latach 80. XX wieku miał na swoim koncie tłumaczenie wszystkich dzieł dramatycznych i poezji Szekspira. Zadanie karkołomne, naprawdę chylę czoła przed tym tłumaczem. Kolejne słynne nazwisko, jakże ważne dla polskiej szekspirologii, to Stanisław Barańczak. Ten tłumacz jest kongenialny i jego tłumaczenia są najczęściej używane przez reżyserów teatralnych. Chciałabym, żebyśmy dzisiaj posłuchali dwóch fragmentów z Hamleta Williama Szekspira, właśnie żebyśmy porównali, jak dany fragment przetłumaczył Słomczyński, a jak dany fragment przetłumaczył Barańczak. Jeszcze dodam dla takich ciekawostek, że wśród tłumaczy różnych fragmentów, krótszych, dłuższych, były takie postaci jak Czesław Miłosz, Adam Mickiewicz, Juliusz Słowacki, Cyprian, Kamil Norwid, Konstanty Ildefons Gałczyński. Naprawdę lista jest bardzo długa, także jest co czytać. W roku 1875 w Warszawie ukazało się pierwsze polskie wydanie wszystkich dzieł Szekspira. Wśród tłumaczy znaleźli się Józef Paszkowski, Leon Ulrich oraz Stanisław Koźmian. Chciałabym teraz przeczytać króciutki fragment z Hamleta, właśnie w tłumaczeniu Józefa Paszkowskiego. Jest on niezwykle słynny. Myślę, że jak go Wam przeczytam, to dotrze do Was, że już gdzieś to słyszałem. Hamlet. Niech ryczy z bólu ranny łoś, zwierz zdrów przebiega knieje. Ktoś nie śpi, aby spać mógł ktoś, to są zwyczajne dzieje. Tyle właśnie Paszkowski w tym temacie i dla kontrastu ten sam fragment dzieła Williama Szekspira w tłumaczeniu Stanisława Barańczaka. Niech się zraniony jeleń słania, stado już w bór odbiega, bo jest czas snu i czas czuwania. Na tym ten świat polega. Myślę, że słyszycie różnicę. Niby to samo, ale jednak inaczej. I zachęcam Was do takiego czytania sobie dzieła Szekspira w różnych tłumaczeniach. Bardzo jest to ciekawe, interesujące i można przy tym się świetnie bawić. W roku 1992 zaistniało Polskie Towarzystwo Szekspirowskie. Było to takie grono pasjonatów Szekspira. Do dziś to towarzystwo działa. Chciałabym przeczytać taką króciutką charakterystykę. Napisała te słowa pani profesor Ewa Nawrocka z Uniwersytetu Gdańskiego, niegdyś pani prezes. Posłuchajcie.
Stowarzyszenie Pasjonatów Szekspira, bezinteresownych krzewicieli kultury i prawdziwych przyjaciół, czerpiących radość i satysfakcję ze wspólnego działania. Tyle o Polskim Towarzystwie Szekspirowskim. Zachęcam Was do śledzenia naszej działalności, mówię naszej, jestem członkiem tego towarzystwa. Ciekawe rzeczy robimy, obchodzimy urodziny Williama Szekspira. Ostatnio mieliśmy taką konferencję naukową na temat Szekspira w czasach współczesnych. Także można by powiedzieć, że Szekspir znalazł taki swój dom w Polsce. Jego adresem jest, jak się domyślacie, Gdański Teatr Szekspirowski. Dziękuję Wam za uwagę. Do zobaczenia w następnym odcinku.